Siema, jestem Bizonej, a to jest Stalker Cień Czarnobyla. Jesteśmy w dziczy i mamy odnaleźć karabin rodowy jakiegoś gościa. Tylko że tutaj kręcą się przeciwnicy? Że ich wszystkich powybijałem. Dobra, powiem szczerze, o! Widzę jakieś rozbłyski. Dobra, może nie strzelbę, tylko karabin wezmę. Liczę, że mnie nie trafi. Tam ktoś jest? Jak ja mam ich trafić po ciemku? O! O! Ale żem dostał! Jak ja trafić mam? Oho, tu umarłem. <laughs> Gdzie tutaj coś jest? Dobra, załatwiłem tego gościa. <laughs> Kurde, o, się wystraszyłem! O ty dupku. Następny. Tak? Ci kurde dam. No. <laughs> O, tam jest. Dobra, zarąbiście. Gdzieś tam strzelasz, tak? Ja ci kurde, ja też cię poszczelę. Nie dostał niestety. Dobra, biegnę bliżej. Ta, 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 ra, ra, ra. Liczę, że nie spotkam żadnej tej pijawki. Nie wbiegnę na nią czy coś w tym stylu. Gdzie? A tam jesteś. Widzę cię. Znaczy w sumie to cię nie widzę, ale czuję, okej? Bo się zesrałeś. <laughs> Chyba leży. Załatwiony. Po ciemku, ale można. Ten noktowizor jest beznadziejny. Wiem, że chyba tutaj jest taki niebieski i on jest bardziej taki, no, lepszy, ale to też ten strój, który mam, to nie jest jakiś najlepszy w grze, więc noktowizor też nie będzie jakiś cudowny. Dobra, biorę sobie szczelbę. Pytanie, jak wejść do środka. Tam w środku jest schowek. Uwaga, tu mam drabinę elegancko, cyk. Spróbuję wskoczyć na dach. Nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens, możliwe, że nie. Dobra, mam plan. Zakładam kombinezon ochronny. Tutaj mam drabinę. Spróbuję przeskoczyć, ale może bez pukawki. Rozpędzam się i cyk na górę. I uwaga, jest wejście. <laughs> Jak tam zajść tak sensownie, to jest jakaś belka, co? Belka, belka, o, belka, belka. Dobra, szybko, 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 cyk. Dobra, tam to raczej nie ma sensu włazić. Okej. Liczę, że ten kombinezon mnie faktycznie uchroni, bo dosyć mocno dostaję już. Moja widoczność się psuje, bardzo źle jest, nie podoba mi się to. Cyk, o, flaszka, to wyśmienicie. Gdzie jest <laughs> ten cały... Co to jest w ogóle za miejsce? Schowek, o, schowek, schowek, schowek. To coś w krzakach jest? Oczywiście, że nie. Ale jakimś cudem w tym stroju... O, save. 9, aha, okej. I FN Browning. Aha! Serio, gro? Jaja se robisz? Ale to jest pytanie, jak stąd wyjdę. Tędy? Jesteś wyczerpany? Co mnie to interesuje? Chcę stąd wyjść, bo jestem bity przez radiację. Dawaj, to sobie ogarnę, napiję się leciutko alkoholu, cyk, bułeczka jakaś i jestem uzdrowiony. Dobra, zaczynamy. To jest tunel pełny anomalii. <laughs> Super. Dobra, wejdźmy sobie tutaj do góry, na ten samochód. Tam widzę pierwszy artefakt. Wyśmienicie. Dam radę tędy przejść? Kurde, zawał. Tutaj coś jest, uwaga. O!
Dawaj, dawaj, cyk. Co to w ogóle jest za artefakt? Jakiś taki dziwny. Af, kletka? Porażenie prądem, oparzenia chemiczne? Dawaj, żadnych tych minusowych procentów, zarąbiście. To jakiś chyba z modyfikacji. Ma taką dziwną nazwę. Dobra, ryzyk fizyk. Włażę. Dawaj, dawaj, do góry. Ale mnie rąbło. Dawaj, dawaj, spadaj, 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 spadaj. O! Zebrałem ten artefakt? Tam jest następny. Cudownie. Dawaj na samochód, pan. Uwaga. Dawaj, dawaj, dawaj. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Uuu, wow! To jest... Co to za karabin jest? Co to za amunicja jakaś kosmiczna? <laughs> Nie mogę chodzić. O! Boli, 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 boli! Ła, ła, ła! O, następny. Zarąbiście. <laughs> Taki sam. Porażenie prądem elegancko plus. Oh yeah. Uuu. A to jest jakaś skrytka jeszcze koło tego gościa. Uuu, amunicja ta lepsza. I Desert Eagle. To jest to. Uuu, yeah, co za broń, co za pukawka. Rozładuj i wyrzuć. Chociaż ile ona jest warta? 1500, bez przesady. Następny Desert Eagle też wyrzucę. Tutaj jest też jakiś pistolet. Rozładuj i wyrzuć. Nara, co to... Co ja będę takie dziadostwo nosił? To jest ciekawe, ten SAS. Pokaż. Wow. Takie zbliżenie ma za duże. To jest karabin jakiś? Obsługa szybko... A, tak, to jest karabin ten snajperski. Alright, alright. Jakby coś tu się zbagowało z jednym artefaktem i nie chce się pokazać. O, następny taki. <laughs> Co to za artefakt jakiś z kosmosu? Ten Freeman to nie jest czasem jakiś easter egg do Half-Life'a? Gość nawet wygląda jak ten Morgan Freeman, znaczy ten Freeman Freeman. Ła, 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 ła. Kurde, naciągnik dawaj. Ała, ała, ała. Spadaj pan, dobra. Dawaj to. I zakładaj to od razu. <laughs> Będę musiał tak sprzedać pewnie z, nie wiem, z dwie sztuki albo trzy sztuki tego. Bo to jest jakby trochę ciężkie, nie? Mam ostatni artefakt. Dawaj, dawaj! <laughs> Tyle mnie widzieli. Mam to. Z drugiej strony się wchodzi. Co to jest? Uuu. Zwróć karabin łowcy w barze. A będę mógł chodzić? Co to za karabin jest? Nadlówka łowcy. A w porównaniu do tej mojej strzelby. No, powiem szczerze, troszeczkę obrażenia spadają. Celność też niby troszeczkę, ale ogólnie, powiem szczerze, szybkostrzelność, obsługa, no ale to jest tak. Uwaga, to jest to, co się ładuje pojedynczo, nie? A tutaj to od razu cały magazynek, więc no, wiadomo o co chodzi. Oczywiście, że ta strzelba wygrywa. Dobra, ogólnie skakanie po samochodach działa zarąbiście. Pum i cyk. I spadamy stąd. Dawaj pan. Aha. Co to tam idzie?
Super piesełki. O, o! <laughs> Przykro mi. To znaczy nie. Nyczka? Schowałem to w jednej z bocznych uliczek na budowie? Okej, to jeszcze mam tu schowek, zanim stąd wyjdziemy. Chcę się ogólnie odciążyć i przespać, bo mam dość łażenia po ciemku. Nie, żebym się bał w żadnym wypadku. <laughs> Tylko no, jest jasno, jest przyjemnie, wiadomo, nie? Kurde! Zawał! Myślałem, że nie żyje ten pies, a on se kurde siedział! Oho, no to fajnie. Hej, hej dogo. Oho, oho, kurde, więcej was matka nie miała? Zajebiście, nie? <laughs> Tego, o kurde! Pa, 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 Mr. Sandman. Tarirarara. Ka! Ty kurde dziadu, wypadł mi stąd. Wow, co to jest? Abrakan snajperski. O, rozładuj. A jak to wygląda? Wow, co to w ogóle jest? Ale ja mam to. I wydaje się to o wiele lepsze niż ten abrakan? Dokładnie. Szybkostrzelność wiadomo, bo to jest karabin. Rozładuj i... Ile to kosztuje? 3000, ale nie mogę się ruszać, nawet nie będę tego brał. Adios. I wyrzucę też amunicję do tego klonkwiaka. Nie, nie, kurde, nie, umieram. O, żeby zeskoczył. Dawaj, dawaj, szybko karabin, karabin. Gnojek do mnie doskoczył, ja sobie tylko oglądałem broń. Jak cię zaraz postrzelę, ty. Oho, następny. Ten leży? Nie leży. To zaraz będziesz leżał. No umieraj! Co one takie twarde są? Co one takie twarde są? Dlaczego? Ha? Dlaczego? Kurde, a dlaczego? A ci to co tu tak leżą? Najemnik, a najemnicy. Tfu! <laughs> O, mamy to faktycznie we wnyce. Jak ja mam tam się niby dostać? Czy to jest wejście po prostu w stylu no wejdziesz tam, ale już nie wyjdziesz? Okej, można tak po prostu bez problemu wejść. Co to jest? Macki, pijawki, 3000? Oko mięsacza? Dobra, to akurat jest beznadziejne. Ogon niby psa. Ale te macki pijawki zawierają specjalny gruczoł wytwarzający enzym, który rozkłada skórę, jednocześnie nie pozwalając na krzepnięcie krwi. Odkrycie struktury tego enzymu mogłoby stanowić kamień węgielny dla naszego rozwoju medycyny. No, będę to wziąć? Ej, chyba jeszcze nawet będę chodził. Ej, mamo, ja chodzę. Oho, gra mi skraszuje? Proszę nie? A nie. <laughs> Dobra, wychodzę stąd. Wszystkiego nie przeszukałem, bo nawet nie chcę brać tego. Idziemy stąd, idziemy stąd, idziemy, po prostu chcę już stąd wyjść. O, pa, boom! Co mnie tutaj podchodzisz, co? Hmm? Kurde, cholerne gówno! Myślałem, że nie ma tutaj więcej pijawek, jak widać są.
A ty co mi tu podchodzisz, kurde, won mi stąd, psie, tutaj jest pijawka, ty mi tutaj, kurde, widzisz, warczeć. Aha, coś tutaj jest, widzę cię, <laughs> jak to wygląda. Chyba się zbagowała ta pijawka, ona powinna mnie atakować, a tak naprawdę to jest frajerem. Aha, bum. <laughs> One shot, one kill, motherfucker. Schowałem skrytkę w bezpiecznym miejscu. Nyczka, no bo to nyczka to jest, ale chwila. What? Dobra, idziemy tu po następną skrzynkę? Okej, chyba znalazłem to. <laughs> Łaziłem koło tego. I nie widziałem tego. Co tutaj mamy? Dawaj. Amunicja 5,56. Nabój z przeciwpancernym pociskiem do karabinów szturmowych, Enfield, L85, A2, LR300, LR kojarzę, SIG 550, HK, HK, G36, FN, F2 2000. To by sobie wziął, ale tej amunicji nie zmieszczę. No. Dobra, idziemy z tego miejsca, czas się odciążyć i ogólnie czas włączyć dzień i będzie cudownie i fajnie. Pa, bum. <laughs> Oj, nieładnie tak po prostu tutaj czekać na mnie, aż przyjdę. Witam.
Опусти оружие.
Aha, powinność, okej. <laughs> Idę, idę. O, <laughs> ten łbem kręci. <laughs> Rozwalamy to za każdym razem. Mogę iść dalej, ale jaja, zarąbiście. Dawaj to, dawaj to. Dobra, czas z nim pohandlować i posprzedawać to, czego nie potrzebuję. Dobra, zostawię sobie jedną sztukę tego artefaktu AF Kletka. Świecidełko sobie sprzedam. Macki pijawki też sprzedam. Gorzej jak to się przyda, nie wiem, gdzieś do czegoś innego, nie mam pojęcia. Ogon niby psa sobie zostawię. Chociaż tam jedną mackę może bym zostawił do jakiegoś zadania może? No, może niech zostawię. Niech będzie, okej? O, kupię sobie apteczkę. Kurde, ten egzoszkielet tak bardzo kusi, naprawdę. 95 tysięcy stać mnie. Kupić go? Tylko że nie będę mógł sprintować, nie? Bez sprintu tak troszeczkę, no jest różnie, nie? No i handel, cyk, 9700. Apteka kupiona. Mam możliwość kupna jeszcze jakiejś innej apteczki? Nie, okej.
Hej, naznaczony.
<laughs> Dobra, snajperkę sobie zrzucę na razie. Kombinezon, o to się przydaje. Zaraz się pozbędę tego, ale to i tak nadal jestem za bardzo obciążony. Jesus Christ, to wszystko waży tyle, że szok. To schowam, to też schowam, okej. Amunicję schowam, to na pewno, cyk. Dawaj wszystko. To jakieś NATO to też schowam.
Ten detektor echo schowam, bo mam detektor niedźwiedź. Także to niech będzie w tej chwili. Witam cię, łowco. Hej, jakieś wieści? Znalazłeś go? Znalazłem go. Oto twój karabin. Yeah, 4000. Utracony przedmiot. Przeżyję. Hej, no nie mogę. Znalazłeś mój karabin? Brak mi słów, stary. Dzięki. Dzięki wielkie. Jestem twoim dłużnikiem. Ocaliłeś mi skórę. Mówię serio. Cholera. Masz, weź to. Nie za wiele, ale tyle mam. Nie zapomnę ci tego i mam nadzieję, że kiedyś się odwdzięczę. Słuchaj, coś ci powiem. Koło tego miejsca, gdzie znalazłeś mój karabin, stoi taki dziwny dom zabity deskami. Nikt nie wie, co jest w środku, ale już przez okna widać, że występują tam anomalie. I to w cholerę. Pewnie też są jakieś artefakty, tylko nie wiem, jak się tam dostać. O, a nie pomyślałem o tym, że tam mogą być jakieś artefakty. Faktycznie, będę musiał tam wrócić, ale w dzień. <laughs> Potrzebuję zlecenia. Masz coś dla mnie? Zniszcz legowisko pijawek. A dobra, dawaj. Spotkałeś kiedyś pijawkę? Przerażające stworzenie, prawda? Pewnego razu poszedłem do wsi, niedaleko magazynów wojskowych. Pomyślałem sobie, że poszukam artefaktów i wyobraź sobie, nagle widzę pijawkę. Czarną, z bliznami na całym ciele. Kuca przy swojej ofierze i nie widzi mnie. Spanikowałem i spieprzyłem stamtąd. Nie powinienem był jednak biec, bo mnie usłyszała i zaczęła gonić. Wszędzie wokół słyszałem wycie i zrozumiałem, że nie była sama. Sądzę, że mają tam legowisko. Jeśli przepędzisz je daleko stąd, dam ci rzadki artefakt, który znalazłem kilka dni temu. Magazyny wojskowe... A dawaj. Przyszedłem tu w sprawie zlecenia, dawaj, gdzie to jest? To jest pewnie gdzieś u góry, tak? W tych magazynach wojskowych, a to jest gdzieś... Ja nie wiem, nie mam pojęcia. A, mogę sobie tak elegancko przejść i iść tutaj do góry. Tylko że ja mam jeszcze jedną misję tutaj, uwaga, zabij zdrajcę, o właśnie, to trzeba by było tym się zająć, nie? To jest gdzieś mniej więcej, uwaga, w dziczy? Nie, w Dolinie Mroku to jest. Tutaj obok tej misji głównej, która na razie mnie nie interesuje, więc może tam bym poszedł. Dobra, naprawię sobie ten karabin, bo on jest dosyć fajny, dawaj.
Wypijmy za niego raz jeszcze. Był dobrym
No i elegancko naprawione. Czy chcę strzelbę naprawiać? Szczerze mówiąc, dawaj. Naprawiaj mi strzelbę, gdzie to zniknęło? Dawaj, cyk. No chyba se jaja robisz. Chyba se pan jaja robisz. Adios, muchachos, motherfuckers. Jeszcze żyją? Czemu tamci mi nie pomagają, co? Jak to ma działać? Halo? Jestem poszkodowany. Won mi stąd. Leżysz. A ty co? Wpadłeś w poślizg? Trzeba było sobie nawoskować te opony. <laughs> Co? Dobra, wyłazimy stąd. Otwieraj. No otwieraj pan, dobry. I teraz elegancko jakoś tutaj do Doliny Mroku. Boom headshot. Ażem go trafił, nie? Po byku.
Żyjesz jeszcze? Ja... No co to? Ha! No tak. Bum. No kurde, nareszcie. Ło, ło! Ja myślałem, że tu jest jeden i on se przeżył ten mój postrzał. A ich tu jest o wiele więcej. Cudnie. Ale żem to <laughs> stało. Połowa HP poszła. Tyle powiem. O ty kurde łajzo. Postrzelę cię w kolano. Ojej, lubisz to, lubisz to i tak, bardzo to lubisz, dlatego zginąłeś. Ale mieli kurde karabiny. ARS, RPK i tutaj to, czyli to, co ja mam tutaj. Wow, i to 6 koła kosztuje. Zarąbiście. Tylko że wywaliłbym te takie pozostałe dwa. O, i teraz jest już lepiej. Dobra, idziemy do tej Doliny Mroku. Zobaczymy, czy przeżyję tam. <laughs> Radiacja. To ja sobie tutaj, o, cyknę to i mogę iść dalej. Mamo, nie dotrę tam. Dawaj. Dawaj, stary, dawaj. Radiacja mnie bije. A ile to jest artefaktów w ogóle? To jest coś związane z radiacją. <laughs> Boże. <laughs> Cudownie, nie? Zarobiliście, panie. Easy. Dawaj, dawaj, wypad, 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 wypad. Cyk. Dolina Mroku. Aktywacja. No i według misji głównej mamy się udać tutaj, ale ja idę, uwaga, tutaj.
Gadaj, sukinsynu. Sobie swój mózg pooglądasz.
O-o.
Błagam, nie zabijaj mnie. Twojego partnera zabierają do opuszczonej fabryki. Tylko tyle wiem, przysięgam. Dobra, gnoju, daruję ci życie, ale nigdy więcej nie pokazuj mi się na oczy.
Bandyta.
Ej, stary, podejdź no tutaj. Pomóż nam, chcemy odbić kumpla tym draniom. Za mną znam świetne miejsce na zasadzkę. Odwdzięczę ci się za pomoc. Powinność spłaca długi.
Idź za nabojem do miejsca zasadzki. Ale stary, ja nie jestem zainteresowany. <laughs> Kumasz to? Ja chcę iść w jedną stronę. Cudowne anomalie. A jest tutaj, o, artefakcik jakiś. O! Wow, co to jest? Co to kur... Świecidełko? To wyglądało inaczej, jak to ten widziałem, no ale okej. Kompletnie wywala mnie z imersji to, że biegnę i nie słychać moich kroków. Nie wiem, czy to jest po prostu przez strój stalkera, czy coś. Zabij bandytów i uratuj... Okej.
Schowaj się po drugiej stronie drogi. Wkrótce tu będą.
Aha.
Strzelaj, jak ja zacznę.
Dobra, spoko. Uuu, jakie fajne. Jakie okrągłe. No dobra, to się chowiemy. Już coś się dzieje. Już coś się dzieje. <laughs> Zasadzka. Jestem superagentem, nie? Okej.
Nadchodzą. No to jedziemy.
Idziemy? Spoko. Ledwo cię, stary, słyszałem. No to strzelaj, bo ja miałem po prostu zaczynać, kiedy ty zaczniesz.
Powolutku, po cichutku. Parara. Okej. Jakby... A, wykonane. Cyk. <laughs> Uratuj członka powinności. Wow! Ej, chwila. No jejku, chyba zrąbałem. Jak oni sobie tam idą. Okej. Jak to się nie powiodło? Halo? Prosiłem cię o pomoc i odmówiłeś? Nie mamy... Co? Yeah, boy! Załatwione, cyk. Dobra, spokojnie, wyluzuj, Jesus, gościu. Ten spust jest wrażliwy czy coś?
Nabój, dzięki przyjacielu. Kurde, już się żegnałem z życiem.
Się delikatny?
Podziękuj temu stalkerowi, to on mi pomógł. Dzięki, brachu. Chodź tu, pogadamy.
No dobra, dobra, spokojnie, wyluzujcie, chłopaki. Z tobą mam pogadać? Jurik. Bandyci, te sukinsyny chciały mnie zabrać do starej fabryki. Nie wiem, co planowali ze mną tam zrobić, ale wcześniej wzięli jednego faceta i już więcej go nie zobaczyłem. Mają jeszcze jednego z nas, Sierogę? Trzymają go w piwnicy, w tamtym wysokim, niewykończonym budynku. Pomógłbyś chłopakowi, co? Inaczej oni, no wiesz. Masz pojęcie, co trzymają w tej fabryce? Spróbuję pomóc twojemu kumplowi. Uwolnij członka powinności, spróbuję, okej, z więzienia tego. Masz pojęcie, co trzymają w tej fabryce? Nie słyszałem zbyt wiele. Wiem tylko, że ten cały dzik, ich szef, ma część klucza do tamtych podziemi. Kiedyś tam była laborka czy coś takiego. Gadali między sobą, że dzik strasznie chciał się dostać do środka, ale za cholerę nie mógł bez drugiej połówki klucza. Jeśli myślisz o tym, żeby tam wejść, to się dobrze zastanów. Aż roi się od bandziorów. Kumam, dzięki, będę o tym pamiętał. Dzięki za pomoc, spoko. Na razie, a ty? 1300, okej. Kolimator PKA, no. Dzięki, wyciągnąłeś mojego partnera, masz, weź to ze szczerego serca. Pewnie dobrze znasz tę okolicę. Jest coś ciekawego? Na północy jest obóz bandytów, na wschodzie stara fabryka, na południowym zachodzie opuszczona chlewnia i jakaś taka brama za nią. Nie mam pojęcia, co tam jest, tak daleko się nie zapuszczałem. Powiedz mi więcej o obozie bandytów. Co by ci powiedzieć? Osiedlili się w niewykończonym budynku dokładnie na północ stąd. Ich przywódca to dzik, straszny drań, prawdziwe zwierzę. Po to nas tu przysłali, żeby go załatwić. Co się dzieje w fabryce? Udało się nam ustalić, że są tam jakieś podziemia, tylko że pilnują ich jak Fort Knox. Jakie podziemia? Co jest w środku? Nie mam pojęcia, ale nie odważylibyśmy się tam wejść? What? Wiem tylko, że dzik ma połówkę klucza do wejścia. Prawdziwa chlewnia? Ze świniami? <laughs> Co? Już ślinka leci na myśl o schabowym?
<laughs> Tak. Zona jest pełna dzików, stary. Skosztuj jednego, a już więcej latarka <laughs> nie będzie ci potrzebna. Tak się będziesz świecił w ciemnościach. Dobra, dobra, ja sobie robię. Gospodarstwo od dawna było opuszczone i teraz zamieszkali tam jacyś stalkerzy. Nie wywarli na mnie jednak dobrego wrażenia, a ja zwykle ufam instynktowi. Co to za brama, o której mówiłeś? Nie mam pojęcia. Zwykła stara brama, tyle że zamknięta i dobrze strzeżona. Nawet się tam nie zbliżyliśmy. No dobra, rozumiem, dzięki. Nie ma sprawy, zawsze możesz do mnie zajrzeć. Spoko. A masz coś, mogę pohandlować? A, to jest... Aha, kolimator do czego? Bo ja też dostałem kolimator, ale do montażu na broń stosuje się standardowe w krajach Układu Warszawskiego. What? Mocowanie typu jaskółczy ogon, spoko, ale PSO do czego to jest? Chyba do broni PSO czy coś w tym stylu. No dobra, to sobie to ogarnę i gdzieś tutaj był kolimator. Wyrzuć. Kolimator PKA jest produktem firmy Belmo, Rosja, która specjalizuje się m.in. w produkcji optyki do czołgów, działek przeciwlotniczych oraz CKM-ów dla wojska. Jest to typowy przedstawiciel rodziny kolimatorów, pozwalający na szybkie celowanie za pomocą dwojga oczu, co przydatne jest szczególnie na mniejszych odległościach, ale to nie jest do tego, więc... No dobra, może se być. Czyli co? Uwolnij członka powinności. No to niech se będzie ten członek powinności, ja idę w inną stronę. Chcę najpierw ogarnąć tutaj tę sytuację. Z tym zdrajcą. No to <laughs> siedźcie se, okej? Na razie. Ja bym sobie założył to, skoro już mnie bije dziadostwo jakieś. Co to jest? Nie chcę włazić do tej wody. Ale czy coś tu znajdę w ogóle? O! Przeciwników na pewno. Ale chyba tutaj nic nie ma. <laughs> Spadam, bo tu mnie bije radiacja. Jezus, radiacja mnie bije wszędzie. Co ty, kurde, gro, oszalałaś? Przestań. Przestań mnie bić radiacją. To jest gościu. A gdzie to przejście? Z bramy. Uuu, piekła. A będzie to jakiś artefakt? Oprócz tego, że mnie to rąbnie? Nie, nie wyświetla mi się nic. No to se niech będzie ta anomalia tutaj. <laughs> Ja dotarłem do jakiegoś miejsca, gdzie jest ten zdrajca. Jak to wygląda klimatycznie, Jesus. Dobra, to ja sobie założę teraz to, bo to jest bardziej odporne. Znaczy w tym jestem bardziej odporny. To nie potrzebuję tego rozładowywać, okej, zakładaj tego, spoko. Ile ich tutaj jest? To jest dobre pytanie. Pochowałem dwóch wędrowców, co za przykra czynność. A, gość jest pewnie nie jest wrogiem.
Aha. No, o kurde, ile tutaj jest. <laughs> No to co tam, jak tam? Chyba że to nie o niego chodzi. Ile ich tutaj...
Hej, chodź tu, pogadamy o interesach.
Spoko. Hej. Waśka... Śmigus Dyngus. Ej, chcesz wypasioną spluwę? Znalazłem takie coś koło Jantaru. To był chyba czyjś schowek. No i między innymi leżało tam działko Gaussa. Wow! Mówię ci, stary, to maleństwo nieźle kopie. Ze 100 metrów każdego kładzie trupem. Dostaniesz go za jedyne 8 stówek? Stary, coś tak trudno mi uwierzyć w to. Gdzieś tutaj jest ten cały stalker, który jest wrogiem, tak? Znaczy zdrajcą. Ile ich tutaj jest? Nie chcę się z niej bić. Witali. Zachowałem większą czujność, bydlaki chowają się w głównym budynku. Krótko mówiąc, to hieny, bez sumienia, bez litości. Wszystkich by wyrżnęli. Nie wiem, który jest właściwie tym, którego szukam. Bo schowam ten nóż. Dobra, to pomyślę o tym do następnego odcinka, także dzięki, to na tyle, no i siema.